Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym, już trzecim odcinku z gry Little Nightmares dwa. W ostatnim odcinku uciekaliśmy przed złą, długoszyją nauczycielką. No i uciekła w tamtą stronę. Nie wiem, czy mam za nią gonić, czy co. Ale chyba się zaraz dowiem. No dobra, widzę tę skrzyneczkę. Zapewne ją trzeba właśnie tam przyciągnąć. Ale coś czuję, że to nie jest już jeszcze koniec. To raczej logiczne, skoro chcę tam wracać do niej, nie? Dobra. To wygląda jak jakiś sekretariat. No to wchodzimy na wyższe piętro. Co my tu mamy? Szachy. Okej. No dobra. Nie, da, dawaj to tam, gdzie było. O Boże. Okej. Dobra, radę tu przeskoczyć? No chyba nie. Zobaczę może coś na dole. Tutaj mamy klucz do wsadzenia. Aha, okej. Wystarczyło lepiej wskoczyć. Niech będzie. Mamy szachy. I przywiązane do nich te porcelanowe dziecko. Ja bym tam nie podchodził. Okej, mamy jakiś schemat. Coś to musi oznaczać. To mi pewnie sugeruje jakieś działanie. No dobra. Pokaż mi jeszcze raz. To jest tak. Nie, mógłbym rzec, rzec, że tu. Nic tu z tych rzeczy nie mogę przesunąć. A czekaj, tam jest, tam coś jest. Tylko że tam się nie przedostanę.
Ale wiem, jak się mogę tam przedostać. No podnieś to teraz. Dobra. I wziąć to, wywalić. Dobra, mamy już to ogarnięte. Skocz na to. No nie podnoś tego. No patrzcie, no. Dawaj, dobra. Może uda nam się ożywić tego chłopca. Dobra, pokaż to jeszcze raz. Krzyż musi być tutaj. Co tam dalej? Okej. To co wsadziliśmy wcześniej tutaj musi być po prawej stronie. Dokładnie tak. No i to ostatnie wiadomo, tutaj musi być. Okej, coś się odpaliło. Dobra. Mamy to. Nareszcie. Jest klucz. Lecimy na dół. Otwieramy zamek. Okej. Tutaj chyba będzie stołówka, czy coś w tym stylu. Aż mi się przypominają czasy jedynki, gdzie uciekałem przed kucharzem. Dobra. Co tam się kurde dzieje? Dobra. Ten drugi jest tam. Kurde. Ajajaj. No nie no. No jak to? Muszę wyczekać ten moment, kiedy oni mnie chcą uderzyć. Ta.
O Boże. No dobra. No tutaj byłem. No i co? No i nie wiem. Faktycznie, no nie mam pojęcia. Naprawdę nie mam bladego pojęcia, co mam zrobić. Nie wiem, naprawdę. A, dobra. To, to ma sens. W taki sposób ich pokonam. Ale rozrabiaki, co? Dobra, wy się tu bawcie. A, jeszcze kolejni, okej. Okay. Ja nie mogę. Tutaj autentycznie przydałby się jakiś dyżurny. <laughs> No dobra, przechodzimy dalej. Rozpizgała nam się głowa. Co my tu mamy? Dobra, słoikiem chyba mogę rzucić. Aha. Spoko. Dobra, spróbuję przejść w taki sposób. Też się uda. Nie no, ale zostaw to. Ostrożnie. Kurde. Tylko żeby nie spaść. Dobra. Tutaj liną. Okej, mamy to. Okej, mamy mózg. Gdzie on jest? Tutaj. Dobra, bierzemy go.
No i lecimy dalej. Patrzcie, jest. No to co, biologia, co? Dobra. Bierz te narzędzia zbrodni. Tutaj chyba mnie nie przyłapie, nie? Jak będę za tym. Ale czekaj. Ja tego tak nie mogę zrobić. Ja muszę przejść górą. Coś tak, kurczę, myślałem. No dobra. Poczekajmy tutaj. Okej. Szybko za książeczki. Proszę nie idź tu. Okej. <laughs> Uciekłem. No i kolejne. Znowu to samo. Ha. Znowu. Już zapomniałem o tych pułapkach. Dobra, weźmy tutaj. Dobra. Mnie to już nie bawi, naprawdę. <laughs> O kurczę. No dobra, trzeba wziąć szybko ten młotek. Jeszcze ktoś?
Okej, tam następny. No nie, naprawdę. Myślałem, że on szybciej na mnie skoczy. Okej, na szczęście zaczynam od tego momentu. Co? Tutaj się kryje. A jeszcze tutaj. Aj kurde! Ale mnie strollował, co? Bait niesamowity. Teraz stąd wyjdzie. Dobra. Coś tak myślałem, że tak będzie. Ta deska tak chamsko wystawała. Ajajaj. Okej. Tam jest mój towarzysz. Mamy cię. To teraz? Żyjesz, żyjesz, młody. No i dobrze. Co oni ci robili, to nawet sobie nie chcę wyobrazić. Chodźmy stąd, bo... Bo naprawdę... Mam już dość tego miejsca. Mamy fortepian. No. Więc tym pięknym akcentem kończymy ten odcinek i widzimy się w następnym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego. Siema!